Run. To jest seria Sport and Fun, czyli gry i zabawy sportowe, ogrodowe, podwórkowe, ruchowe. Od wydawnictwa Alexander. Bardzo dziękujemy. Baw się, ćwicz, dbaj o zdrowie, kondycję. I tu taki zestaw do biegania, żeby dzieci dużo biegały i dorośli też. Bo dzieci to i tak dużo biegają, a dorośli nie za bardzo. Worki do skakania, taśmy z rzepami, skakanka, woreczki gimnastyczne, instrukcja. No generalnie osprzęt dla małego i dużego sportowca. Woreczki. Tu jakieś rzeczy, zaraz to wszystko obejrzymy. Jakieś taśmy. Jest wszystko. I teraz tak. Taśma na rzepa, tak? Na rzepa. Materiał całkiem dobry. Więc mamy taką tasiemkę. Druga, identyczna, też na rzepa tutaj. Skakanka. Żeby dzieci nie zapomniały, że można na skakance skakać. Woreczek. Instrukcja za chwilę. Tu jeszcze będziemy mieli. Gdzieś tu jest jakiś woreczek. Woreczek żółty tym razem. Worki do skakania. Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze, jak to było kiedyś, że się wskakiwało do takiego wora i skakało w workach. Tu mamy uchwyty. Jakie one są mocne. Podwójne szycia mają. Potrójne. Tu jest dwa i tu jedno szycie. Bo tu ważne, żeby te worki były wytrzymałe. O, jeszcze woreczek nam się znalazł. Może jeszcze jakiś się po drodze znajdzie, kto wie. Tak, już czuję, że jest cięższe. Jeszcze woreczek, więc cztery różne woreczki. I kolejny worek do skakania. Dla dorosłego to będzie w zależności od wysokości. No do pasa nie, ale tak do uda, do pośladków. O.
Też można sobie do worka wejść. Tak, takie uchwyty, taka wysokość. Szczególnie dla dziecka. Dziecko to tutaj będzie miało aż mniej więcej po tors, czy po piersi dziewczynki, tak? Więc generalnie worek, worek, dwa duże wory do skakania w workach. Całkiem to było wesołe na różnych zajęciach takich WF-icznych. 4 woreczki do noszenia na głowie, czy tam do rzucania nimi. Dwa pasy takie, skakanka i dwa worki do skakania w nich. Instrukcja, którą zaraz tutaj zobaczymy sobie. Mamy tak, wyścig dla dwóch par, rekwizyty worki i woreczki strunowe. Druga zabawa z worki gimnastyczne, skakanka, taśma z rzepem. Polega na rzucie woreczkami do środka okręgu. Gra dla dwóch osób. Połóżcie skakankę na ziemi bądź podłodze, ułóżcie ją w okrąg. Generalnie wszystkie zabawy opisane. Gra drużynowa, zabawa trzecia. Taśmy z rzepami, woreczki gimnastyczne. Gra dla dwóch osób, też drużynowa opisana. Połączcie ze sobą taśmy z rzepami, połóżcie taśmy na podłodze lub ziemi, tak by tworzyły linię prostą. Każdy z graczy bierze woreczek gimnastyczny i kładzie go na swojej głowie. Jest was więc więcej niż czworo. Jeśli ustalcie kolejność, w której będziecie wykonać ćwiczenia, zadaniem każdego zawodnika jest jak najszybsze przejście po linii prostej z woreczkiem na głowie. Pozostali zawodnicy mają za zadanie mierzyć czas. Czyli taśmy generalnie są po to, żeby woreczek sobie na przykład przyczepić do głowy, żeby nie spadł. To dziwne by to było. Jakiś trzeba poczytać dokładnie. Ze skakanką. O, skakanie takie, że dwóch kręci też można, tak. Tak sobie myślę, że te taśmy też mogłyby nam podtrzymywać takie worki może dziecku. Nie wiem. W każdym razie mamy dwa wory, to pamiętamy jeszcze ze swoich zajęć, skakankę, woreczki, takie co kiedyś były z grochem, teraz to są z jakimiś sypkimi rzeczami, ale z folią i dwie taśmy takie.
Ja przyznam, że jeszcze nie wiem, do czego one służą, ale doczytam, się dowiem, opiszę. Jest to run, czyli biegi, bieganie, tak. Taki zestaw Sport and Fun. Bardzo ciekawy ze względu na te worki. Ja już przyznam, że zapomniałem w ogóle, że w takich workach się kiedyś skakało. Kiedyś tego nie było dużo, bo te worki generalnie były kiedyś obleśne, brudne, mało ich było. No tutaj no, fajne, fajne, dobre jakościowo, przynajmniej tak się wydają, worki. Tutaj też zszywane, tak, po bokach. Sport Run, Sport and Fun. Od Alexander. Dzięki.